Dzień dobry, Boberek. Mam taką dla siebie dobrą wiadomość i dla was wiadomość. Także skończyłem wczoraj dwa nurkowania w oceanie. Dzisiaj o 15 idę na kolejne dwa ostatnie, po czym będę już miał licencję PADI do 18 metrów. Jest piękny dzień. Piotrek sobie tam ćwiczy trening. Ja wybieram się do Padzie. W międzyczasie nagrać coś. To będzie ostatni męczący dzień, bo po tych wszystkich nurkowaniach padam jak kaczka, przychodzę późno. Jestem wycieńczony, ale no nic, jest do 15 dzisiaj dużo czasu, więc trzeba coś nagrać, żeby była płynność. Piotrek nagrywa, że nagrywam, ja nagrywam, że on nagrywa, że ja nagrywam i tak to wygląda. No <laughs> i tak właśnie on mówi, że to samo nagrywa, że ja nagrywam. Na pewno będzie można dzisiaj jeszcze zrobić nura w basenie, ale pojedziemy do Padzie, zobaczymy, co tam słychać w mieście. No bo przy Jambiani to jest miasteczko. Fajne mam okularki. Dostaliśmy je od takiej parki, co tam przywiozła yerbę dobrzy ludzie generalnie. Tutaj na wyspę. Ogólnie bardzo rzucają się w oczy, ale ważniejszy wzrok. Ale nie o tym tutaj. Łapię sobie nie stopa, tylko busa. Jak zawsze, już dawno tutaj nie stałem na ulicy. Wow, pocisnął. Jedziemy. Dzisiaj trochę przepełnione, że muszę ostać niżej. Także no tak sobie stoję, kurde, dzisiaj. Z otwartymi drzwiami, bo jesteśmy przepełnieni. I to jest właśnie Padzie. Główna droga, główne rondo przy tej drodze. W lewo jedzie się na Songtan, w prawo się jedzie w stronę północy. Sklepy są oczywiście, mnóstwo ich jest. O, zjadłem sobie właśnie z ulicy, ale ze względu na to, że nie wiem, co mi ostatnio zaszkodziło, co było przyczyną moich problemów żołądkowych, a było to nieprzyjemne, bo gorączka była wysoka, to po prostu jem sobie troszeczkę drożej, no tam o 3-4 zł drożej, ale wchodzę do restauracji. Ale u mojego zioma zawsze napiję się Świeżo wyciśniętej trzciny z imbirem dla zdrowia. Hey man. I co? Wyciśniemy sobie taką porcję witaminki i lecimy tam na podbój. Tam, o, prosto, na podbój Padzie. W sumie byłem tylko tam kawałek dalej i nigdy nie widziałem nic więcej. Dużo os tu lata, czy pszczół. Nie znam się, co tam bardziej lata, czy pszczoły, czy osy. Ale dużo tego lata. Co tu się bardzo rzuca w oczy, to jest wielki baner reklamowy, na którym stoi z rodziną na basenie czy z lornetką w terenie. Wystarczy się wybrać. Pili pili. Reklama Pili pili. <laughs> Ale przenieśmy się stąd, bo jest duże światło i prześwietlenie i chodźmy coś zobaczyć, bo przyjechaliśmy zobaczyć coś w wiosce w Padzie. Patrzcie, jaki wielki. O kurde. Spadam stąd, tutaj dobra restauracja. Śmiało mogę polecić. Gdzieś ja teraz w takich sobie tutaj nie jadam. Yo man. Chłopaki obierają ziemniaki na frytki. <laughs> Zapraszają nawet. Paje ile ziemniaków. Bardzo dużo. Obierają się tutaj ręcznie. Jumbo. Haribo. I później sobie tutaj możecie zamówić. Patrzcie, ile smażą. Tu jest bardzo dużo tego wszystkiego. Na dużą skalę jest to robione, bo bardzo dużo osób tu je. My też tutaj jedliśmy. Na pewno nie ta restauracja nam zaszkodziła. I tak, sklep na sklepie, jak to w Padzie. W Padzie możecie sobie bardziej zaimprezować, jakbyście chcieli. I ja jestem takiego zdania, że nadal przystaje, żeby być w Jambiani, nawet jeżeli trzeba tutaj przyjechać, coś zjeść, albo jakbyście chcieli się rozerwać, to i tak wolę Jambiani, ponieważ w Jambiani jest spokój, cisza i ta wioska u nas jest taka fajna, porośnięta palmami, tak, w środku wioski rosną, a jest inny klimat, jest taki spokojniejszy. Sprawdzony kurczak, jeżeli chodzi o restaurację, to jest tutaj, z niezłym widoczkiem. Tutaj jest niedrogo, a widoki są konkretne i jedzenie bardzo spoko. I nawet dobrze, że tutaj jesteśmy, bo możemy sobie spojrzeć na Padzie trochę z innej strony. Jest tamta strona, w której przyszliśmy. O, tam daleko widać rondo.
Widać, jakie Paje jest wielkie. I w tamtą stronę po prostu wioska się ciągnie i ta ulicą, jakbyśmy pojechali, to byśmy jechali wzdłuż linii brzegowej w stronę północną. Tam jest miejscowość Weje i Chwa, coś takiego. Musimy tam jutro pojechać, bo tam jest coś do zrobienia, ale to zobaczycie sobie w odcinku. A musimy tam pojechać, ponieważ jutro jest ostatni dzień, w który możemy tutaj spędzić czas. I w środę przenosimy się na północ do Nungwi. I tam już widać ocean. I tam chyba się właśnie wybierzemy. I troszeczkę przejdziemy się tymi... Nie, no może wioską nie będę chodził, bo wioskę mam fajną w Jambiani. Ale coś tam przejdziemy się troszeczkę tam w lewo. Tu obejdziemy i pójdziemy na plażę. Przejdziemy się na plażę, zobaczyć, co tam jest. A na pewno na plaży jest inaczej jak na Kilimandżaro z klapkami. <laughs> Fajna sprawa. Trochę do cienia, do cieniu. O kurde, ale ciepło dzisiaj jest. Około 30 stopni. A, tutaj jest ciekawe miejsce. Klasa szkolna. Jak tu wygląda szkoła. I tablica. Elegancko. A widać, że na Zanzibarze bardzo lubią grać w piłkę. Macie tutaj drugie boisko. U nas w Jambianie jest jedno wielkie. I te też jest bardzo ogromne. I się tutaj pupety, smerfiki, kurde, ziomeczki, bandyciki, gangusiki, ziomeczki, dzieciaki się bawią. Bawią się dobrze. Są też jeszcze inne klasy. Inny budynek szkolny, ale fajny. Wejdę sobie do środka. Nagram sobie. <laughs> Patrzcie, jaka klasa. Pyk. Od razu z przewiewem. Tutaj. Jak w kościele. Ławki. I tutaj popisane jakieś panga, nanasi, biriani. Kuku to jest kurczak. Samaki to jest ryba. <laughs> Super. Co jeszcze? Panga to nóż.
To jest po angielsku. I kolory. Tablica. Panie Baza, do ławeczki proszę. Pora się doedukować, bo słyszałem, że mam braki z polskim. Tak mi pisaliście często, także zasiadam w ławce i się będę uczył. Tylko że nauczę się Swahili. A co tam? <laughs> A no tak, bo jeszcze bym powiedział, bo to jest jedna klasa, druga, trzecia, cztery klasy. I tam na wprost to jest też szkoła. To też jest szkoła, bo tam właśnie byłem wcześniej. I idziemy. Spoko tutaj ziomuś jara. O. Maryśkę. Co się dzieje, co się dzieje? Krowa sobie biegnie. A w sumie to idzie. Jumbo! Dobra, zaraz jakiegoś czorta tu spotkamy. Piątkę zbijemy. A już jeden uciekł widziałem. Wszedłem do tej wioski <laughs> i nawet nie wiem, jak mam iść. Gdzie mam iść. O kurde, tutaj ty, budowa jakaś się trwa. Ty, nawet betoniary mają. O kurde. Ale praca to jest ciężka. Bo ja piach noszą na głowie. O kurde, widzieliście to? Jumbo! I kobiety tu pracują. Nie ma to tamto. Mocno, mocno. Masakra. Idę stąd, nie będę nagrywał. Jumbo. <laughs> Ale uśmiechnięte. Ładują tym, śmieją się za mną, słyszę. Ładują ten piach do wiader na głowę i prosto z głowy do tej betoniarki i jadą na budowie, a co? Co myślicie? Że tu się kobiety siedzą w domu? Robią manicure, pedicure? Nie, tutaj kobiety zasuwają. Ciężko, nieraz ciężej jak mężczyźni, bo wiecie, w tej kulturze na M to ci mężczyźni czasami mają coś nie tak. Myślą, że mogą sobie... A co ja tutaj będę gadał na tematy religijne? Sami wiecie. Idziemy dalej. Prosto, w prawo, w lewo i gdzieś dojdziemy. Jumbo? I tak się generalnie idzie przez wioskę. Mówi się Jumbo, Mambo, Hakuna Matata, Tratatata, stratapapa. I jesteśmy gdzieś już chyba blisko plaży. Znalazłem. Znalazłem wodę, ale odpływ dzisiaj jest daleko. Nie będzie pięknej wody blisko nas.
Kurde, ile tu kejtów. Myślałem, że u nas dużo na tych kejtach ludzi próbuje swoich sił, a jednak nie. Tutaj jest na przykład, zaraz spróbuję policzyć i wyłączę kamerę. Ej, no liczyłem 38 kejtów tam w oddali. Jak sobie latają, jeżdżą, czy nie wiem, jak tam fruwają, pływają. <laughs> To właśnie chciałem powiedzieć jedną rzecz. Nie, dobra. Dobra, zaraz gdzieś pójdę, to wam powiem o tych kejtach, bo wiem, jaka jest cena. I generalnie coś tam wiem. Dobra, dopadł mnie Masaj i będzie coś mi chciał sprzedać. Co jest, ziomek?
Everything okay?
Yeah.
My name is Fabio.
Fabio.
And you?
Michael.
Michael.
To Fabio będzie nam sprzedawał coś, no.
Good tattoo.
Thanks, Fabio.
What this?
Kamera.
Ah, from a
Yeah. What you want to sell to me?
Can I show you?
Maryśka?
Can I show you looking?
No, no, man. I have the last day today.
Last day today?
Yes. I've been everywhere.
You want go back in?
I've been everywhere. I tried everything. Thank you very much.
So why you didn't making me last shop, my friend?
No, I can't because tomorrow I have the fly. I can't smell. I can't smell. No.
Come on, only just one.
No, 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 man. No, Fabio.
Just one. And then I will show you very cheaper, cheaper today.
<laughs> No, Fabio, thanks.
Really?
I must go. My friends wait for me.
Where?
Sorry, bro.
So how about later?
No, maybe later. I tak to właśnie jest. Nagrałem to i tak pewnie będzie co chwila, bo tak jak się wychodzi na tą plażę, to jest tak co chwilkę ktoś podchodzi, Fabio, Marek, Arek i jakiś tam inny Masaj i sprzedaje wam zioło, czy tam jakieś inne rzeczy. Piasek piękny na plaży, nie to tamto. Tu też jakieś chorągiewki od Diving Center. I druga strona też końca nie widać. Piękne plaże, naprawdę. Przyzwyczaiłem się. Na początku było takie dzikie. Było tak dziko z tymi odpływami, ale już się nauczyłem, że tu odpływ i przypływy są co 6 godzin. I od pełni, każdej pełni przypływ jest co 45 minut, także jakby wczoraj była pełnia i było o 10, to następnego dnia będzie o 10:45 i tak koło Macieja to się kręci. A co do tych kajtów, to byliśmy takiego Polaka, który tutaj prowadzi kajty i wszędzie ceny się zaczynają od 400 do 480 dolarów za, przepraszam was, za 6 godzin. I on powiedział, żeby tak przynajmniej nauczyć się cokolwiek, trzeba 6 godzin, czyli 8 ponad stówek wyrzucić <clears throat> w te lekcje, znaczy wyrzucić, zainwestować. Jest to bardzo drogie, oczywiście nie na naszą kieszeń. Przypominam, że mój kurs nurkowy kosztuje 400 dolców.
Połowę albo jedną lekcję. Jedną lekcję takiego kite'u 6-godzinnego. Ale mówiąc o tej cenie i niby, że jest taka duża, a patrząc na ludzi, którzy uprawiają tutaj ten kite, jest bardzo duża i dużo osób się uczy, więc na wakacjach czemu nie? Też mają dobre palmy. Przepiękne palmy mają nawet, mógłbym powiedzieć. Ale w Jambiani mają lepsze. Dobra, już mówiłem, czy nie mówiłem? Trzeba kierować się do domu. A to dlatego, że za 2 godziny muszę wyjść na swoje nurkowanie. No, thanks bro. Na nurkowanie. Zrobić licencję. Wrócę dzisiaj późno, ale będę miał to z głowy. Także wracam do domku. O, są jakieś czorty. Może zbiją mi żółwia. Jambo! Jambo mambo. Grają w kamyki. O tu, w kamyki się tutaj gra. O kurde.
Ła.
O kurde. Jambo mambo. <laughs> Dobra, dać żółwia. Come on. Zbij żółwia. O, ta zbiła. Zbiłeś? Tak.
Babu.
A wszyscy zbili. Thanks. No, puszczam wiochę. Na autobus idę. O kurde, są czorty. Hej, Jumbo. He? Dawaj tutaj.
Selfie.
Selfie? No to dawaj selfie, jedziemy. No dawaj, selfie. Jest selfie, kurde, z czortami. <laughs> Thanks. Chciały selfie, mają selfie. Idę dalej. O kurde, tu cała zgraja czortów. Jumbo! Hej! Żółwie, no. O kurde. <laughs> Co jest? Nie. Wait.
Jambo, jambo, jambo.
O kurde. Zbiłem ze wszystkimi tam, wszystkimi czortami. I mogę już iść. Elegancka wioska. Nie, to tamto. Nie wiem, jak stąd wyjść, ale ten gość chyba wie, jak stąd wyjść. Więc sobie pójdę za nim. You know where is the exit? Nie wiem ile.
Prawie <laughs> zaspałem, ale na szczęście obudziłem się. Mam 20 minut, a 20-25 minut to tyle, ile potrzeba, żeby dojść na miejsce. No nie można. Przyszły do mnie i chcą kamerę. Nie ma. Dawaj pionę i nara. No, dobrze, dobrze. No. <laughs> Dawaj pionę i nara. Dawaj. Elo. O kurde, ty kurde, o kurde, o kurde. Dobra, muszę iść, chłopaki. Nara. <laughs> Ty, ty kurczę. Ciągnął mnie za koszulkę. Ale fajnie. Są zabawne dzieci, naprawdę. Coś innego jak w innych częściach. Dobra, dobra, mordy. Ty, daj mi iść. <laughs> To jest Bacardi.
Hello.
To jest mój instruktor.
Tak.
No.
Dzień dobry.
Generalnie dobry ziomek. I tu reszta jest ekipy, z którą pływam. Imion nie znam tych panów, ale są spoko. <laughs> O, jeszcze jest mój kolega z pary, że tak powiem. Jego imię znam, bo to jest Klaudiusz.
Tego samego co ja.
<laughs> No i dobra, muszę skompletować swoje rzeczy. A to już macie swoje rzeczy?
Tak.
Aha, dobra, to oficjalnie zostałem nurkiem do 18 metrów. Mogłem pływać z partnerem. Oczywiście samemu to jest niebezpieczeństwo. No i były przygody. Przygody były takie, że łódka się zepsuła główna i płynęliśmy taką rybacką, że jak wiecie, jak chcieliśmy wejść później na łódkę, to musieliśmy podać wszystkie rzeczy z wody. Jak komandosi. I jeszcze jak wyruszyliśmy, zaczął padać deszcz, ale po pierwszym nurkowaniu już deszczu nie było. Wszystko zdałem, koszulkę sobie załatwiłem nową z nieuwagi. I tyle, no jestem nurkiem. Nie udało się nic nagrać na tej wyprawie, no bo na kursie nie jest to takie proste, żeby kamerować. Ale pojedziemy na Nungwi, tam będę chciał sobie ponurkować, więc sobie zabiorę swoją kamerę, już będzie wszystko elegancko, będą dwa nurkowania. Także może uda mi się nagrać ten podwodny świat i go tu pokazać. No a tymczasem kończę. Muszę jeszcze zrobić teorię na Elaringu, żeby dostać swoją licencję tak do końca, do końca ją przypieczętować. Także no siadam, zaraz zrobię, idę spać. I elo. No jeszcze koper jutro zgolę i będzie gitarka. Także zdrówka życzę, serdecznie pozdrawiam i widzimy się. Hej, hej, hej.